Święty Jacku, patronie nasz, do świętości drogę nam wskaż. Naucz, jak przez życie iść, by z talentów nie zmarnować nic.
Wielka Sobota jest czasem wielkiej ciszy. Od samego rana, gdy gromadzimy się w naszych świątyniach, przychodzimy do grobu Pańskiego. Tam widzimy postać Chrystusa, który leży w grobie, oraz zasłonięty obraz monstrancji żywego Boga pod serdeczną woalką, gdzie chcemy poprzez tę zasłonę i grobu Pańskiego oraz zasłonę, która spoczywa na monstrancji, zobaczyć samego Boga, odkryć tę prawdę o tym, który za nas umarł, który oddał swoje życie za człowieka. Oddał życie, abyśmy mieli wieczność. Żyli całe życie nadzieją wieczności. Grób jest również tym przejściem. A dowiadujemy się o tym, kiedy przychodzimy już na wieczerzę paschalną, tą wigilię, która ma wszystkie pod sobą. Jest najbardziej uroczystą wigilią ze wszystkich świąt i uroczystości kościelnych, bo jest wigilią, która proklamuje, która ogłasza poprzez uroczysty śpiew Alleluja zwycięstwo Boga nad śmiercią, nad grzechem, nad beznadziejnością. Dlatego zapraszamy podczas całego dnia, nie tylko w czasie poświęcenia pokarmów, ale również od tak, wpaść na chwilkę, aby towarzyszyć Jezusowi, ale także wpatrując się w grób Jezusa Chrystusa, zadać sobie pytanie o własnym życiu, przeznaczeniu, o naszej przemijalności, o tym, że przyjdzie czas również, iż ktoś inny będzie poprzez naszą śmierć zaproszony, aby nas odprowadzić na spoczynek, który będzie tylko krótki, bo za chwilę Pan zmartwychwstanie i wskrzesi wszystkich zmarłych, wszystkie ciała zmarłych, aby spotkać się z nimi, żyć znów na wieki. Chciejmy zatem znaleźć odrobinę czasu w tym naszym przygotowaniu domowym na uroczyste świętowanie Wielkiej Nocy. Zapraszamy, moi drodzy, na tą Wigilię, podczas której liturgia światła, a także poświęcenie wody chrzcielnej, również to uroczyste Alleluja i msza święta wdzięczności Panu Bogu za to wszystko, co poprzedziło Jego zmartwychwstanie.
Chcielibyśmy podziękować osobiście Bogu za Jego cierpienie i śmierć i za Jego miłość, która w tym wszystkim jest najbardziej wyrażona. Zapraszamy na Wigilię Paschalną, Wielką Sobotę.
Święty Jacku, patronie nasz, do świętości drogę nam wskaż. Naucz, jak przez życie iść, by z talentów nie zmarnować nic.